Taki ładnie wiecie.
No ale to chyba po to on jest, żeby go używać.
Właśnie nie wolno.
Nie. Właśnie, bo to jest pani. Ja się cieszę chociaż. Do tego. O kurwa.
Jakiś Spice backstabował Heavy'ego.
Medyk i snajper na tym trybie jest spoko.
Zwłaszcza snajper, jak nie umiesz grać.
Albo kusza. Krzyżowca.
Wygraliśmy.
Rush! Wszyscy snajperzy Rush B!
Rush C.
Pa, pa, pa.
Spy z kartonowym szpiegostwem. Skaucie!
Pałujemy.
To był scout owca!
Lechu, idź sobie, widzę cię. No, co?
Co zrobił?
Jak Lechu?
Pipi wokół tobie.
No nie, autobalans.
Czemu tutaj jest autobalans, ja się pytam.
Nie tylko rybą.
Co było?
To jest żart, dostałeś przecież.
Czemu ten Lechu ma jetpacka?
Co tu się stało?
On był lepszy. Dobra, nie, muszę go z zagrać.
Nie, tylko spaję będę ci męczył.
Zagraj se.
Lechu, jakim prawem? Lechu, jak? Jakim prawem?
Co on pierdolił?
Kajtera też zabił, to jest wyzwanie ode mnie.
Ale już zabiłem.
RTD nie działa. Będę bił ludzi tym obiektorem.
Paweł,
Kurwa.
Erko.
Ile pyrek, what the fuck.
No armia.
Dwa miesiące.
On kawałek się obudził i napisał S.
A, no to dwie gumby zrobił Lechu. Kończcie mój ból.
No.
Nie wziął Pepa.
Zakończcie mój ból.
Idę z demomanem.
Ej, kanapka granie się nie słucha, on postawił kryty znowu.
Nie mam ochoty się
Strzelałem, to nikt nie wybrał tego, więc...
No i co? No to teraz.
Jak dostałeś na piątkę, na czwórkę, to się nie...
Dobrze się napchnąłem, do cholery!
Idź mi z antykuna i spajem. Z żelazem jestem. Tylko leczy.
Ja ci teraz nie wiem, jak to ja cię trafiłem, wiesz? <laughs>
Chodź tu, nie skapujesz nam.
Chyba że mój net jednak wytrzymał.
Zaraz ci taką grawitację ustawię, że na pewno marketa nie zrobisz.
Że ci pójdzie w pięt.
Ej, gdzie tu jest jakaś...
Zdziwiłem się, że to Kajto nie podesłał tej mapy, tylko Homaleś.
O, no i FF2, no i łatwo.
Mieliśmy takie fetysze do Niemców.
O, ej, co to miało być? Animal!
Uderzono lewy, zabił go, Tazor eksploduje.
O, panowie, niewidzialny market leci.
Trzy,
Ja już już nie siedzi. Na tym.
C. Paszo won.
To ma być tak kurwy, że działko nie napierdala.
Suby są zawsze dostępne. Subów jeszcze nie ma.
Pyrki szukamy, bo u nas jedna pyrka nie będzie grała. To znaczy chłop gra jako pyrka, ale nie będzie go na meczu, więc szukamy.
Suby to nie są supporty.
Jak jest jedno wolne miejsce na Pyro, no to co?
Lechu!
Dobra, nie przejmuj.
Aha, dobra, antyklingę se wziął. Klingę wziął, no nie.
Wydupcaj mi pan. Aha. Weź wywalaj.
Tak, jak mamy trzech angów, to się nie dziwię. Co?
A tak zaskoczenie.
Wiedziałem, że tu jesteś, ale się Marka tak nie spodziewałem.
Oj, magia Lecha.
Tak. Co to się stało?
Skończyła mi się ammo na
15 zgonów.
Prawda.
On widać, że to jest Battle Enki szanuje. O nie, nie, ja może pójdę do Intela, bo...
Dziwię się nie do tej mapy, nie? Że jesteś na dwóch okrętach i się zaczaskasz, nie? I...
Balloon Race.
Grać.
I go prześcigłeś?
Teraz gra bo teraz gra w Robloxa, więc mogę ci podać.
A, Grida on kupił mi, pamiętam.
I see.
Nie, czemu?
Zabiłeś Frindiego. Czas zabić ciebie. <laughs> Z podwójną siłą.
Nie. Kryt z drapaczki, no nie no, no nie no.
Nope.
Zbyt ty. Ty Lucky Sandwich chłop ma. Co? Jest tak, jest to chyba nie. Run! Lechu is coming.
On nie ginął, on instant killi.
Lucky Sandwich miał. Skąd? Co? Okej. Fajnie.
Nie.
Fuck.
<laughs> Nie, nie ma.
Trochę wcześniej. Gdybym trochę wcześniej wziął. To... Okej, nawet nie celowałem w ciebie. Ja mogę mu podnosić. Co? Gdzie? Co? Co jest? Ja na TP gram i taki nagle taki Lechus za pleców wychodzi.
Nie, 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 nie.
Nienawidzę tego Artura.
Widziałeś?
Cholernie.
Okej. Okej, nie komentuję.
Cię wachlarzem.
Czemu z wachlarza zabił? Fuck.
Przy okazji jestem, muszę ten internet zresetować.
W sensie pod względem magazynku, a nie, że...
A, 30.
O kurka, ale z podkręcenia walnąłem.
Juniorski zbulling mi ewidentnie.
I macie.
O, damn. Oj, Mira.
Właśnie mnie się nie pyta, ja to odbijałem, to zalicza.
Ale nie, ej, bo to ten... Bo to tego Ricola miało dużego. Bo to tego Recoila dużego jakby. Bo ja to trzymałem długo.
Terroryzujesz. Proszę mnie nie terroryzować. Spokojnie sobie siedzę.
Nie no.
Jest demo, tam stoi, spama robi. To jest jeszcze Lechu, który marketuje mi kurwa sentry.
O nie.
Czy ja mogę normalnie żyć?
Masz swoje.
XD.
Jeszcze chętno.
Sentry.
I believe.
Nawet nie potrafię trafić.
Nie?
<laughs> Jeszcze go złapałem.
Mirasowi strzelił.
Co? Pyro Shark.
O, są w wodzie. No! Uratował solo.
Trzymamy się w kupie.
Wow. Gruby wam tela podniósł.
Czekaj, bo mnie to tylko interesuje, czy to działa teraz.
Kniorki z tymi magicznymi strzałami.
Aha.
<laughs> Hello, Kaiten.
Kniorki magiczne strzały.
Ej, wait, Axel zabił Axela.
Zabiłem Axela.
Axel dominuje Axela. Co kurwa?
Jestem dobry.
Kurwa.
XD. Przed moją śmiercią, motherfucker. Setka idealna. XD.
Jak tak?
Buka nie biorę na pewno.
No tak.
Teraz użyć. <laughs> Wojna.